Ach, no gdzie ona jest? Powinna już tutaj być. Hejka, już jestem. No nareszcie, ile można na ciebie czekać? Od razu mówię, że jadłam obiad, a obiad zawsze jem długo. No dobra, nieważne. A po co w ogóle tutaj jesteśmy? No jak to po co? Przecież ogłaszamy naszym widzom, że będziemy nagrywać zwierzęta. Wow, naprawdę niesamowicie! A gdzie oni są? No jak to? Przed nami. O, hejka! Tak, hej kochani, witam was na moim kanale, a dzisiaj właśnie Meduza i Tina ogłaszały, że będziemy nagrywać zwierzęta. A to dopiero kiedyś, nie wiem kiedy, ale po prostu będą zwierzęta, będą. I mam nadzieję, że ten krótki odcinek wam się spodoba. Jak tak, to dajcie łapkę w górę, jak nie, to łapkę w dół i zostawiajcie subskrypcję, dzwoneczek i pamiętajcie, oglądajcie wszystkie nasze filmiki. Łapkujcie, zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby każdy film was nie pominął. Tak, dokładnie. Jak mówi Meduza i Tina, macie to wszystko zrobić. To co? Żegnamy się, pa pa! To pa! Papatki!